Cześć, ja jestem Yuno i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Alice Madness Returns. Jesteśmy ciągle w tym mrocznym zamku i proszę bardzo, noski tutaj również bywają i bardzo dobrze. Tylko co ta komnata skrywa, tak? To jest dość przerażające. Tak tu strasznie ciemno i
A locked room is little more than a cage, a prison by another name.
jakieś okno nawet.
I despise concealment of any kind.
Ładne widoki. No ale dobra, my idziemy dalej. Tu po jakichś schodach mroczne pomruki słyszę i nie powiem, że one mi się podobają. Znaczy mogłabym tak powiedzieć, ale to będzie kłamstwo. Chciałam podziwiać widoki przez okno, a muszę uciekać to jak najszybciej. Alicja, co jest? Czemu się zaklinowałaś? Nie, ja już nie chcę więcej dostać tą kosą po twarzy. To mi się zupełnie nie podoba.
Look for the queen, but remember, she also has eyes for you.
Dobra, myślę, że tutaj przynajmniej na razie królowa mnie nie obserwuje, co? A może je obserwuje? W sumie. Więcej mrocznych pomruków i... Tak, mamy kartę. Oczywiście nieco bardziej, że tak powiem, no jak to powiedzieć? Opancerzoną właśnie. No i musimy uważać na niego bardzo, bardzo, bo jest trudny do zabicia. Trzeba na niego specjalny sposób. Mam nadzieję, że widzieliście to. Nie, Alicjo, nie, nie, nie. No po prostu trzeba w te serce na jego plecach celować. Tak, wiem, to dziwne, że ma serce na plecach, no ale... Alicja, Alicja! Ubijemy trochę kartę, żeby tutaj nam nie przeszkadzała. Wiem, ubijemy kartę. Dziwnie to brzmi. No chodź, chodź. Nie wiem, czy mi się udało. Nie tracąc życia? Nie wiem nawet. Ej, nie dał tego serduszka, chciałam powiedzieć. Różyczki. Szkoda.
Ta, jakaś kanapa. Nic tylko siedzieć w takim miejscu. A jest tam może coś interesującego? Chyba nie. A i tak zresztą pewnie tam pójdziemy. Tylko jakoś tędy zapewne. Au, nie chciałam na dół spadać. Nos, gdzieś jest świński ryjek. Myślicie, że tutaj? A może go ominęłam? Ale cały czas go słyszę, więc chyba nie jest tak źle. Może jest gdzieś tam w pobliżu.
A perfect guest does not overstay. A perfect guest stays home.
Chyba słyszę królową. Wy też? Dobra, a my znajdźmy ten świński ryj okropny, który tak się kryje przed nami. No gdzie on może być? Tu jest oznaczenie. Chyba coś mi nie wyszło, co? Butelka. Dobra. Au, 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 au. Świetnie. Dobra. Wszystko pójdzie po mojej myśli, tak? Mam butelkę. Ale świńskiego ryjka dalej nie znalazłam. No on gdzieś tu jest. Tylko gdzie? Nie wiem, może jakoś na dole? Myślicie, że jest gdzieś tutaj? <gasps> Widzę go! Tak, wreszcie. Czy nie uda mi się? No właśnie, właśnie. Taki problem. No nie, no. Wiem, chyba trzeba troszeczkę wcześniej, tak jakoś.
Kurde, ja nie wiem, jak ja mam to zrobić. Spróbuję wybić się z tego grzyba. Dobra, jest! Udało mi się. Wow, to było trudne, wiecie? <laughs> Ale to bardzo dobrze. Naprawdę cieszę się, że takie momenty są w tej grze, gdzie muszę naprawdę coś z siebie dać, żeby coś zdobyć.
Lovely service, beautiful music, closed caskets, though I'm told your sister could have shown to advantage. The flames never got to her.
Teraz chyba wiem, co mam zrobić. O dziwo. Doskoczę? Doskoczyłam! Tak. Słyszę coś dziwnego. Nie wiem, czy to jakiś pomruk, czy coś. A może po prostu kości Alicji skrzypią trochę już. Mhm. No, świetnie. Co ja zrobiłam najlepszego? <laughs> Się pokręciłam, pokręciłam i co? I nic. Karty, karty, karty. Tak, cieszę się na wasz widok. A, to ten. Dobra, wiem, wiem, wiem. Ja i moje ogarnianie, którzy przeciwnicy to którzy. Nie to, Alicjo. Mhm. Świetnie. Jest, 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 jest. <laughs> Alicja, tu było serce. No, z tyłu. Ta, życia ciągle nie możemy odzyskać przez tamtego wielkiego kosiarza. Aha, dobra, widzę, widzę. Tam jest jakaś dźwignia. Chyba doskoczę, co? Nie doskoczyłam! Świetnie! Ale może jeśli się postaram, tak wiecie, bardziej ostrożnie będę... No, tam ostrożnie czy nieostrożnie. Wystarczy myśleć. O, o, o. Aha, dobra, już łapię, czaję. <laughs> Alicja. Tam pewnie drzwi nam się otworzą. No właśnie, nie całkiem. Dobra, jest. Myślałam, że kraty zostały i gdzieś jest druga dźwignia.
Nie chcę ominąć nawet najmniejszego sekretu. A właściwie to w sumie to nawet sekrety nie są, tylko takie znajdźki dodatkowe. Ale dobra, nieważne. Gdzie jest kot?
To the royal guards of this realm, we are all victims in waiting.
Tam jest grzyb, mówicie, tak? Dobra. A na dole nic więcej nie ma, nie? Tylko ten grzyb. Okej, no coś jak grzyb, to grzyb. Aha, świetnie. Po prostu wyśmienicie. Okej. Myślałam, że będzie gorzej.
Be afraid now.
Kosiarz. Świetnie, czyli musimy załatwić kilka kart, nie przejmując się kosiarzem. Najpierw wezmę się za tych. Wiem, to będzie trudne, ale mam nadzieję cały czas, że dam radę. Jest ciężko, bardzo. Histeria! Histeria powiedziałam. A, nie? Za późno? A, źle, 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 źle. Dajcie mi jakieś życie, właśnie, życie, życie, życie. Mhm. Świetnie. Tam jest ząb. Nawet dwa! Wow! Alicja, okej. Uniki. Uniki najważniejsza rzecz na świecie. Dobra, tak też można, widzę. I co, pójdziesz sobie? Nie, ja sobie spadnę. Okej, no. Taka opcja też mi całkiem pasuje. Aha, słyszę ten jego złowieszczy śmiech. I dźwięk chodzenia po mięsie. Jest dźwięk, który chciałabym słyszeć w życiu. Tak. Aha, świetnie, świetnie po prostu. Nie lubię robić nic na czas. Wy też? Pewnie ta, chyba nikt nie lubi. Dobra, to nie było aż takie trudne, <laughs> ale zdążyłam ponarzekać, a co tam? Czemuż by nie?
Zęby jeszcze może jakieś, tak? Tutaj czajnik. Dobra, zęby. Pewnie będzie jakaś ucieczka zaraz, co? Czy nie? Dobra, spróbuję to... Jejku, nie wiem, czy to wychodzi jakoś dobrze, czy nie.
Journey must be aborted.
Nie, źle. Chciałam zęby, ale nieważne.
You're stuck.
Fu, widzicie to, co tam sobie pełza? No właśnie. Tu jest... Mamy użyć czajnika? Co? Ale na... Dobra, aha. Takie to sprytne. Ale tam coś jest. Więc najpierw postawimy tutaj bombę. Aha. A w sumie nawet nie musiałam. A, i przy okazji się dowiedziałam, że Alicji ta bomba chyba nic nie robi, nie? No i w zasadzie to prawidłowo, bo dlaczego nasza własna broń miałaby nas niszczyć?
She's aimless, shiftless, pointless.
Coś tu jest? Aha, oprócz złowrogich kart. Ja najpierw bym chciała wspomnienie, wiecie? Oj, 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 Alicja, tylko mi tutaj nie umrzyj. <laughs> Tak, tym razem całe życie chcę odzyskać. W sumie mogłam najpierw załatwić potworki, ale... Dobra, tam... W sumie może jakoś będzie można załatwić je na odległość. A nieważne na razie. Alicjo? Nogi wystają ci z kwiatka. Mhm, świetnie. Było mi ryzykować? Super. Ale mam na to inny sposób. Zobaczymy. Czy ja nie doskoczę na to stąd? Nie doskoczę. Dobra, przynajmniej to jest jasne. Ale wy mnie wkurzacie.
Nie wiem, czy to jest na górze, czy na dole. Aha. Okej. Au, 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 au. <laughs> Haha. Gra mi się okropnie zacięła na moment. Nie wiem dlaczego. Ani tym bardziej czym to jest spowodowane, no ale dobra. Ta się nie rusza. Ta też, więc nieźle. Tutaj... Ha.
Help us, Alice! Save us, Alice! Don't leave us alone, Alice! Don't abandon us, Alice! Stay with us!
Jakieś znowu mroczne wspomnienia nas dręczą. W zasadzie to tylko Alicję. I ktoś chce nas zabić? Chyba nie. <laughs> Tu powinna być gdzieś dziurka od klucza. Tylko z tym zawsze... Ale to zawsze są jakieś problemy. Te grzyby wybijają nas nie tam, gdzie trzeba, no. Aha, tym razem mi się udało. Tak, jest się czym chwalić, tym bardziej, że na pewno sami tego nie widzieliście, co? Myk. Okej, 2 złote zęby, wow! Alicja tutaj się wzbogaci na tych zębach, patrzę. Chyba że zechce je sobie zostawić, żeby, nie wiem, wstawić się albo coś. Tutaj. Czy coś tu jest? Kręte korytarze. Czy ja chcę tu wyjść? Nie, na pewno nie. Zbadamy ten drugi korytarz. Odchodzący na lewo. Aha, tu nic nie ma, a tutaj jest znajdźka. Widzicie, jakie to wszystko łatwe do znalezienia? Nie to. Nie no, jestem dumna z siebie, że tak jakoś udaje mi się coś znaleźć. Bo wiele przyjemniej tak się gra, wiecie? Teraz mam naprawdę porównanie i naprawdę jest o wiele fajniej. Z tym, że no, też jest ta świadomość, że w 100% gry mimo wszystko nigdy nie przejdę. No i co tam jest, co? No, tam aż na pewno nie doskoczę. Ale może coś tutaj się zmieni, nie wiem nawet. Tej. <laughs> Świetnie.
Okej, tutaj jeszcze... Nie lubię tak w dół spadać. <laughs> Ej, no. Gro, dlaczego jesteś taka trudna? <laughs> Nie jest trudna, ale no, skakanie zawsze sprawia mi problem. Zawsze, w każdej grze dosłownie. Wiedziałam. Nie mogło się obejść bez takiego utrudnienia, co? Nie, <laughs> jeszcze nie. A dobra, może teleportnie nas i zaliczy już to. O, widzicie, jak sprytnie. <laughs> 4 zęby, ale jak cieszą. Czyli co, jednak nie. Ale przynajmniej dobrze, że tam poszłam. Mam te 4 zęby, a co tam? Dobra, udało mi się. Wow. Znowu nie posądziłabym siebie o <laughs> jakieś takie... Dobra, stoją grzecznie, nie ruszam się praktycznie. Tutaj wiem, że prawie nic nie mówiłam, ale... Jejku. Już wiem, co mam zrobić. Najpierw spróbujemy tutaj coś zdobyć. O, zobaczcie, ząbki. Opłacało się. Jeszcze 2 będą tutaj. No i tak, trzeba się przyjrzeć temu wszystkiemu. Ej, ja nie chcę spadać w dół. Chcę zdobyć to, co jest tam ukryte, więc... A, tu były platformy. Czy ja doskoczę na tę? Wiecie, nie mam pojęcia, jeśli mam być szczera. Ale mam nadzieję, że mi się to uda. Kurde, co jest? Czy tam było coś niewidzialnego jeszcze?
No nie, tutaj. Dobra, jak tutaj, to tutaj. Albo wiecie co? Nie chce mi się po prostu już męczyć z tym draństwem. Idziemy. Świetnie. Nie, ja to zostawię sobie na następny odcinek. <laughs> A na razie dzięki za oglądanie. Cześć wszystkim!